Przygoda w lasach Warszawy nigdy się nie kończy. Jest wiele miejsc do odkrycia i przyrodniczych skarbów do podziwiania. To dzięki nim leśne safari jest wyzwaniem pełnym wrażeń i wspomnień. Wszystkie odkrycia i skarby warto dokumentować. W naszej bazie przy Borsuczej Norze szczególne miejsce zajmuje Leśna Księga Życia. Otwórzmy ją teraz na stronach poświęconych obserwacjom ptaków i zobaczmy, jak fascynujący to świat.
Myślę, że tak.
Pracownicy Lasów Miejskich Warszawa docierają do paśnika. Siano wyłożone dla zwierząt pozwoli przeżyć najtrudniejsze dni zimy. Opieką otoczone są także ptaki. Dla nich przygotowane są karmniki. Każdego dnia przylatują do nich skrzydlaci mieszkańcy warszawskich lasów, aby posilić się do syta. Pysznymi ziarnami słonecznika zajadają się sikorki. Pojawił się także kowalik. Zwróćcie uwagę, że zaraz po zabraniu ziarenka ptaki wylatują z karmnika. Swoją zdobyczą zajadają się na pobliskich gałęziach. Wow! Do karmnika przyleciał dzięcioł. To samica dzięcioła dużego. Z zaciekawieniem zagląda i sprawdza, co dziś zaserwowano w ptasiej restauracji. Widać, że danie dnia przypadło do gustu. Ptak zgrabnie schodzi po drzewie i zabiera się za rozłupywanie ziarna słonecznika. Jako obserwatorzy ptaków warto, abyście posiedli umiejętność rozpoznawania różnych gatunków. Wydaje się to proste? Sprawdźmy. Oto dzięcioły. Na pierwszy rzut oka wydają się takie same. Są to jednak dwa różne gatunki. Oto dzięcioł duży, a to dzięcioł średni. Co odróżnia je od siebie? Między innymi położenie czerwonej czapeczki na głowie. Dzięcioł średni mają na czubku, a samiec dzięcioła dużego z tyłu. Obserwacja ptaków jest fascynująca i wymaga spostrzegawczości. Te dwa dzięcioły wpisujemy do naszej leśnej księgi życia. Warto wiedzieć, że w Polsce występuje dziesięć gatunków dzięciołów. Ciekawe, ile uda wam się zaobserwować w terenie. Powodzenia! Wiosenne obserwacje ptaków należą do najciekawszych. Zanim drzewa zarosną liśćmi, warto spoglądać w górę. Skrzydlatych mieszkańców lasu można zobaczyć, nim skryją się w zielonym królestwie. Z pomocą przychodzi zmysł słuchu. Słyszycie? To nawoływanie drozda śpiewaka.
Jego pieśń jest bardzo melodyjna i przypomina grę na flecie. Słysząc jego wiosenną opowieść, trzeba teraz wytężyć wzrok. Ten ptak uwielbia siedzieć na czubkach drzew. Tu go nie ma. Tu też nie. Jest. Oto on. Można go rozpoznać po nakrapianym torsie. Ale mu to pięknie wychodzi. Stara się przypodobać samicy. Ciekawe, co on tam widzi na tej gałęzi. Sprawdźmy to. Wow! To piękny wschód słońca. Z koron drzew zlećmy trochę niżej. Oto kolejny ptasi artysta. Ze względu na to, że siedzi po drugiej stronie gałęzi, może być trudny do rozpoznania, ale poczekajmy chwilę. Teraz widać dokładnie. To kos. Samca można rozpoznać po czarnym upierzeniu i pomarańczowym dziobie. Do tego jeszcze ten wyjątkowy śpiew. Ciekawe, co w tym czasie robi samica. Jest tu! No tak, nie ma się co dziwić. Urządziła sobie śniadanie na tarasie i poranną kąpiel w kwiatach. Przypatrzcie się, samica kosa nie jest tak czarna jak samiec i jej dziób nie jest wcale pomarańczowy. To bardzo ciekawe. Różnice pomiędzy samcem a samicą tego samego gatunku można obserwować przy gniazdach oraz przy budkach lęgowych. Para rodzicielska zajmująca dane miejsce przybywa tu bardzo często. Aby nie zakłócać spokoju ptakom przy ich codziennym trudzie, trzeba zachować bezpieczną odległość. Warto przycupnąć przy innym drzewie i zachować ciszę. To para muchołówki żałobnej. Samiec ma czarne upierzenie i białe dodatki. A samica? Jest oliwkowo-szara. Zwinność tych ptaków jest niesamowita. Łapią w locie owady i karmią nimi swoje maluchy. Podobne skrzynki lęgowe można zobaczyć w wielu miejscach. Jakie gatunki ptaków w nich zamieszkują? Sprawdźcie to podczas waszych wypraw.
Słychać kolejnego ptaka. Powinien gdzieś siedzieć na gałęzi, ale nie tak wysoko jak drozd. Jest. To samiec zięby. Jego śpiew doskonale kojarzy się z wiosną. Zięba siedząca na gałęzi śpiewa pełną melodię, ale posłuchajcie, co się stanie, gdy ten sam ptak wyląduje na ziemi lub znajdzie się nisko na drzewie i będzie poszukiwać jedzenia. Śpiew zamienia się w krótkie sygnały przypominające bardziej odgłos świerszcza. Niesamowita jest zdolność ptaków do wydobywania różnych dźwięków i melodii. O, znów dzięcioł! Czy już rozpoznajecie, co to za gatunek? Tak, to dzięcioł duży. Gratulacje! Wiosenne przygody z ptakami są ciekawe, gdyż ptaki są bardzo aktywne. Latem robi się znacznie ciszej. Gdzie zatem wtedy szukać skrzydlatych mieszkańców Dzikiego Królestwa? Można wyruszyć nad wodę. To pliszka siwa zajęła dobre miejsce na obserwację rzeki. To zimorodek. Poluje na ryby. My jednak schowajmy się w zaroślach, bo właśnie coś nadpływa. To młode kaczki krzyżówki. Ujęcie jest w zwolnionym tempie, abyście mogli przyjrzeć się im dokładnie. Kacza mama nieustannie czuwa nad potomstwem. Kaczątka są wyjątkowo głodne. Teraz ujęcie będzie w normalnym tempie, a wy spróbujcie policzyć, ile ich jest. To ostatnia okazja i jak? Udało się? Mam nadzieję, że tak. Umiejętność liczenia ptaków przydaje się każdemu miłośnikowi tych wyjątkowych stworzeń. Często nad wodą można spotkać białą postać, białego ducha. To jednak nie jest człowiek, lecz czapla biała. Jest wyjątkowo piękna, ale też czujna i płochliwa. Obserwując ją, będziecie mogli poćwiczyć talent ukrywania się przed ptakami. Podczas ptasich obserwacji można także natknąć się na gatunki, które nie są rodzimymi, to znaczy z natury swej nie powinny występować w tych strefach geograficznych, a występują. Oto mandarynki z Dalekiego Wschodu, dokładnie z rejonów Chin i Japonii. Zostały kiedyś sprowadzone, uciekły z hodowli, a dziś zamieszkują parki miejskie i warszawskie lasy. Chcecie zobaczyć innych podróżników, tym razem z Tybetu? Przenieśmy się znów do zimy. Są gdzieś tu. Zaraz, zaraz.
To nurogęś, to krzyżówki, tu mewy śmieszki. Są. Oto egzotyczne gęsi tybetańskie. Spotkanie z nimi jest wyjątkowe i możliwe nawet w Warszawie. Sami widzicie, że przygoda z poznawaniem świata ptaków nigdy się nie kończy. Jest wiele miejsc do odkrycia i ptasich skarbów do podziwiania. Ruszajcie na leśne safari. Wyostrzcie wzrok i słuch. Obserwujcie skrzydlatych mieszkańców dzikiego królestwa. Pozwólcie, aby ptaki stały się waszymi przyjaciółmi i wypełnijcie nimi swoją leśną księgę życia. Do zobaczenia w lasach miejskich. Pa, pa! Niech leśne safari trwa!